Żeby gospodarstwo domowe miało przychody, my musimy mieć pracę albo prowadzić firmę. Jeżeli e, mamy jakąś pracę, e, z której dostajemy zarobki, wypłatę, no to musimy mieć podpisaną umowę. Te umowy są różne. Może być to umowa o pracę, może być to umowa zlecenie, może być to umowa o dzieło. Najważniejsze w umowie o dzieło jest wykonanie tego dzieła. Na przykład dzieła sztuki. Wyobraźcie sobie, e, na przykład Jan Matejko podpisuje umowę z jakimś królem na to, że namaluje jakiś piękny obraz. I tego króla nie obchodzi to, gdzie on to namaluje, nie obchodzi go, e, nie obchodzi go, jak to zrobi. Ważne jest to, żeby namalował obraz, który ma być gotowy konkretnego dnia i pewnie w konkretnym miejscu również gotowy do obejrzenia.
Właśnie ważne, jak to namaluje, bo jak mu się nie spodoba, to co?
Właśnie. Ale nie o to chodzi.
To właśnie jest taki styl.
Ważne, żeby było ładne, a nie ym, czy będzie to malował pędzlem.
Kredkami jak małe dziecko.
Ma być po prostu zgodne z zamówieniem, które zostało złożone.
Tak.
Mhm, dobra, <laughs> ale to rozumiem teraz.
Ale ważne jest to, że gdyby namalował mniej, niezgodnie z tym, co zostało zapisane w umowie, to dostałby mniej pieniędzy. Albo stwierdzono by, że to dzieło jest po prostu niezgodne z tym, co było, co było zamówione.
Ja mam pytanie mianowicie, czy umowę o dzieło podpisuje się tylko e, o na przykład zrobienie piosenki czy obrazu, czy można też jakby mm, podpisać umowę, że zrobi się, e, nie wiem, kawę jakiemuś człowiekowi?
To jest bardzo ważne pytanie, bo no pytanie, co jest dziełem?
Kawy.
Kawa może być dziełem. Dlaczego nie?
No na przykład można na kawie namalować, na przykład posypać,
Nie namalować, tylko
Ale nawet zrobić.
znaczy
Pamiętajcie, umowa o dzieło.
Nawet zrobić, bo jakiś człowiek nie umie, e, nie wiem, nie umie zrobić sobie kawy, więc y, ty podpisujesz dla niego umowę o dzieło, że zrobi, zrobisz mu kawę.
posypać cukier, cukrem, pudrem. Na
I czy, chciałam się zapytać, czy to jest...
Czemu nie? To może być dzieło. Jakie jeszcze znacie dzieła? Jak myślicie, co to jest? Nie mówimy tylko o dziełach sztuki, ale innych po prostu dziełach, które mogą być zamówione. Eryk?
E, na przykład jakiś miliarder prosi jakiegoś budowniczego, żeby dla niego na przykład wieżowiec zbudował.
Świetnie. Julia?
Zaprojektowanie ubrań?
Projektowanie, ale też ich wyko?
Uszycie. Wykonanie.
O, dokładnie, uszycie ubrań też jest dziełem.
Szycie.
Pola?
można na przykład też, nie wiem, zrobić coś dla człowieka takie na, takie na zamówienie, takie na przykład z, um, utkać dywan albo...
Oczywiście, super, super przykład. Bardzo mi się podoba.
Po prostu dużo przykładów.
Julka?
Wszystko da się jakby zrobić. Zrobić na, na zamówienie, na przykład pomalować ścianę albo...
Da się zrobić.
Skręcić krzesło. No właśnie.
Da się zrobić.
Ale zwróćcie uwagę na to, że y, mówimy o pomalowaniu ściany, a nie o nieustannym malowaniu ściany. Takim, że pomalowaliśmy i znowu malujemy, i znowu malujemy.
No tak.
To jest coś zupełnie innego. Chodzi o wykonanie czegoś w danym miejscu, e, i w danym czasie, a nie o nieustanne robienie tego przez kolejne miesiące w nieskończoność. Tym się właśnie różni umowa o pracę, w której pracujemy i to się, i to się ciągnie, to jest powtarzalne przez długi czas, od umowy do dzieło, w której wykonujemy konkretny przedmiot, konkretną czynność, konkretną rzecz, konkretne dzieło. Kochani, dużym plusem umowy o dzieło jest to, że w zasadzie możemy wykonać, realizować to dzieło wszędzie, gdzie chcemy. Ważne jest to tylko, aby ono było gotowe w odpowiednim terminie, w odpowiednim miejscu i w odpowiedniej formie, taką, jaką jest to nam zlecone. Możemy wykonywać je wszędzie, możemy pracować gdzie chcemy, oczywiście jeżeli warunki nam to umożliwiają, czyli możemy pracować w domu, możemy pracować w kawiarni, możemy pracować leżąc na plaży i wygrzewać się <laughs> na słońcu. Oczywiście, jeżeli możemy tam to wykonywać. To już zamawiającego nie obchodzi. My musimy po prostu zrealizować to dzieło. Czy myślicie, że są jakieś minusy umowy o dzieło? Jakie one mogą być? Eryk.
E, Ponieważ e, gdy na, przy- ponieważ gdy na przykład namalujemy ra- raz obraz, to dostaniemy tylko je, jeden, jeden, jeden raz pieniądze, a na przykład jak będzie, jakbyśmy wzięli umowę o pracę, to byśmy dostawali za te malowanie obrazów na przykład co miesiąc pieniądze.
No właśnie o to chodzi, słuchajcie. Jest to duży minus umowy o dzieło taki, że nie zawsze mogą pojawiać się zamówienia na to dzieło. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś nie pracuje stale, no to nie zarabia pieniędzy. I takie, i takie zamówienia mogą pojawić się raz na rok, raz na dwa lata. To jest nieprzewidywalne. Jest jeszcze jeden ważny minus umowy o dzieło. Tym minusem jest to, że nie odkłada się składkę na ubezpieczenie chorobowe i składki emerytalnej. Składki na ubezpieczenie chorobowe, czyli wyobraźcie sobie taką sytuację, że wykonując umowę o dzieło nagle chorujecie i idziecie do lekarza. I e, gdybyście odkładali składkę chorobową, to wtedy lekarz przyjmuje was za darmo. Jeżeli musicie jechać do szpitala, no to będziecie tam za darmo. A jeżeli nie odkładaliście jej, no to wtedy niestety musicie zapłacić i za wizytę u lekarza, i za pobyt w szpitalu. No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, mianowicie nie odkładamy na emeryturę, bo nie są odprowadzane składki emerytalne z takiej umowy o dzieło, czyli e, konsekwencja jest jaka, Tymon?
E, No, że w, nie dostajemy emerytury później i to ma taki minus, że jeżeli specjalizowaliśmy się w robieniu rzeźb, no to jako starzy ludzie, no możemy robić rzeźby, ale to jest niebezpieczne dla naszego zdrowia, że też nie odkładaliśmy składki chorobowej. Mm, No to też jak pójdziemy do lekarza, to będziemy musieli zapłacić, więc to, to jest niebezpieczne.
Tak, a może na przykład nie mieć pieniędzy.
Warto zadbać o te świadczenia, a gwarantuje nam je umowa o pracę. Te świadczenia, o których mówiliśmy, czyli składki między innymi. Umowa o pracę daje nam bezpieczeństwo comiesięcznych e, zarobków, comiesięcznej pensji, ale na przykład kwestie urlopowe też reguluje. Jak myślicie, jak wyglądają sprawy urlopu, jeśli chodzi o umowę o pracę? Eryk chyba był pierwszy.
Że możemy wziąć chyba jeden albo dwa urlopy tygodniowe?
I co wtedy?
No wtedy po prostu możemy wziąć sobie taki urlop i dostanie, i, i mimo tego, że nas nie ma w tej pracy, to dostajemy za nią pieniądze.
Super. Pola?
A ile tak średnio dorosły dostaje urlopu na rok?
Dobre pytanie. Od dwudziestu do dwudziestu sześciu dni pracujących. Dni pracujące to są te dni od poniedziałku do piątku, czyli ile to jest tygodni? dwadzieścia do dwudziestu sześciu.
Cztery tygodnie?
Powiedzmy dwadzieścia dni.
No to to jest mniej
No
dwadzieścia dni to jest ile?
więcej...
niecałe, niecałe cztery tygodnie. Nie, właśnie...
dwadzieścia dni urlopu to są równo cztery tygodnie.
To jest dwadzieścia. Tak, czyli albo cztery, albo...
Bo dzielimy na pięć tak. i mamy cztery. Jeżeli ktoś wykorzysta cały urlop, pojedzie na przykład na wakacje w kwietniu i wykorzysta wszystkie dni wolne, to wtedy nie może już później, do końca roku, wziąć urlopu i nie pojedzie z dziećmi na wakacje. Tylko musi pracować przez całe wakacje.
O nie, to tak.
Tymon?
A czy e, jest coś takiego jak urlop zdrowotny i czy to też jest ograniczone? W sensie, jeżeli jakiś człowiek powie, że na przykład ma gorączkę, to jeżeli powie coś takiego, to taki człowiek dostaje y, na parę dni wolnego?
To nie jest wtedy urlop, tylko to jest wtedy zwolnienie lekarskie, ale on musi dostarczyć po powrocie do pracy specjalne zwolnienie mhm.
A.
podpisane przez lekarza.
Ale też jest yy,
Czyli nie może sobie wymyślić tego, że, że jest chory. On musi to potem udowodnić.
Inaczej zawierają mu...
Bo inaczej grożą mu bardzo surowe konsekwencje, może nawet stracić pracę.
Z... O!
Ważne w umowie o pracę jest to, że razem z pensją odkładane są specjalne składki na ubezpieczenie zdrowotne, ubezpieczenie emerytalne. Między innymi to powoduje, że jeżeli zachorujecie, i tak jak pytaliście, ktoś zachoruje, musi potem udowodnić to, że, że lekarz zwolnił taką osobę, dał urlop zdrowotny takiej osobie, no to cały czas otrzymuje normalną pensję. Ważne jest też to, że kiedy osiągnie odpowiedni wiek, to będzie mieć emeryturę dzięki tym składkom, które płacił w ciągu pracy. Jeżeli ta osoba nie może przez jakiś dłuższy okres pracować, to wtedy dostaje rentę, specjalną, specjalną pomoc. Dzięki temu również, że odkładane były specjalne składki z jej umowy o pracę. Dlatego jak widzicie, są bardzo duże plusy, korzyści z tego, że zatrudnionym jest się na umowie o pracę.
o pracę.
No dobrze, słuchajcie, byliście świetni. To teraz spróbujmy podsumować, czego nauczyliście się w tym odcinku. Kto zacznie? Eryk.
Ja się nauczyłem, że, że bardziej się opłaca podpisać na przykład umowę o pracę niż tą umowę o dzieło.
Super, super, super. Czyli wiecie, że mamy różne umowy, ale najważniejsze jest to, żeby tę umowę...
Podpisać.
Dobrze, po to, żeby nie funkcjonować gdzie?
W szarej strefie.
Brawo.